Cześć, witajcie, ja jestem Tomek i dzisiaj pokażę Wam, jak dodać ikonkę tutaj właśnie z tej strony, tutaj zamiast e, tego, tej pustej kartki, żeby tutaj była Wasza ikonka na stronie. E, znajdujemy się e, na pliku już z paru filmów. Ostatnio dodawaliśmy tytuł, co było dosyć krótkim filmem, ale e, możliwe, że ktoś po prostu potrzebował takiego filmu. Dzisiaj skupmy się na ikonkach. A więc tak, jak dodać ikonkę tutaj? Już Wam pokazuję. W tytule strony, tutaj mamy, i w headzie, pamiętajcie, że to musi być w headzie, bo to jest ważne. E, piszemy sobie link rel shortcut icon, e, bez zera, już tak, e, href, tak jak robiliście, jak dodawaliście obraz. I teraz piszecie, wpiszcie sobie tak, jak macie to nazwane. Oczywiście musi być to w tym samym folderze. Ja tutaj przygotowałem sobie folder, mam tutaj logo. E, możecie sobie zmniejszać, oczywiście, e, według waszych potrzeb. E, ja użyję taki, jak, takiego, jaki jest, czyli wpiszę po prostu logo kropka P N G. Tutaj to się zamykamy. Zapisujemy klikając kontrol S i sprawdźmy sobie, jak to wygląda na stronie. Tak to wygląda, widzicie, e, ikonka się zamieniła. E, możecie sobie tą ikonkę oczywiście dostosowywać do waszych potrzeb. Tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie. Na razie, no i cześć. Oczywiście zapraszam was jeszcze na poprzednie filmy, jeśli byście chcieli. No i zostawcie łapkę w górę, ponieważ ostatnio psują się zasięgi YouTube'a. No, dziękuję wam, na razie, cześć. <laughs> No, fajnie.